Magazyn lokalny. Magazyn lokalny.
Autorzy hitu Audi w L P G zespół Faster będzie gwiazdą dwudziestego piątego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Prusicach. To jednak nie jedyna atrakcja. Program finału przedstawia Paweł Grzyb, szef prusickiego sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu, w którym odbędzie się finałowa impreza. Przed nami kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak Prusiczanie będą mogli włączyć się w dwudziestą piątą edycję tego finału?
Prusiczanie oczywiście jak co roku włączają się do akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku pięćdziesięciu wolontariuszy wyjdzie na teren naszej gminy, gdzie będzie zbierać pieniążki. Tegoroczny cel dwudziestego piątego finału. Jest to liczba dwukrotnie wyższa wolontariuszy w porównaniu do zeszłego, zeszłego roku. Paweł Grzyb, szef sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Prusicach. Głównym miejscem imprezy będzie sala widowiskowa w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu, gdzie odbędzie się całe, wszystkie nasze główne atrakcje związane z dwudziestym piątym finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
O której rusza finał w Prusicach?
Zaczynamy o godzinie czternastej. Przewidujemy masę atrakcji, głównie muzycznych. Na naszej scenie wystąpią takie zespoły między innymi jak Kran, Super Trio, Blues Grand, Legionowo Projekt, zespół Disco Polo D cztery oraz gwiazda tegorocznego finału, czyli zespół Faster. Doskonale znany słuchaczom Radiu WAWA Trzebnica z hitu Audi W L P G.
Atrakcje muzyczne to nie wszystko. Co jeszcze przygotowaliście na ten dzień?
W ramach trwania finału oczywiście przez cały dzień będzie można oddawać krew. Po raz kolejny robimy tutaj akcję krwiodawstwa. Nie bądź żyła, oddaj krew. Oprócz tego odbędzie się licytacja o godzinie dziewiętnastej, już tradycyjna licytacja, gdzie będzie można wylicytować wiele ciekawych przedmiotów atrakcyjnych i oryginalnych, a pieniążki oczywiście też wesprą z tej licytacji Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przedmioty na licytację ogólnie cały czas do nas jeszcze spływają, ale już tutaj paroma rzeczami możemy się niewątpliwie pochwalić. Z ciekawszych rzeczy na pewno mamy voucher na kolację z żywą legendą Śląska Wrocław Tadeuszem Pawłowskim oraz sportowym głosem Dolnego Śląska Andrzejem Gliniakiem. Kolacja ta odbędzie się w Pałacu Brzeźno. Mi się wydaje, że to jest bardzo fa- fa- fajna, fajna, fajny voucher będzie z tego i fajna atrakcja do wylicytowania. Oprócz tego mamy piłki z autografami zawodników W K S Śląsk Wrocław, przedmioty z autografami Miedzi Legnica. Mamy dużo płyt muzycznych z autografami gwiazd topowych w naszym kraju, zarówno disco polo, jak i innych gatunków. Mamy też różne wośpowe gadżety z autografem Jurka Owsiaka. Będzie też taka fajna do wylicytowania lodowa rzeźba. Bardzo fajna atrakcja na imprezę. Polecam wszystkim, żeby przy, trochę więcej poczytali o, o tej, mi się wydaje, że bardzo fajnie ten przedmiot może uatrakcyjnić każdą imprezę. dwudziesty piąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Prusicach tradycyjnie kończymy oczywiście światełkiem do nieba z rynku w Prusicach o godzinie dwudziestej.
Program zapowiada się bardzo ciekawie. Z pewnością pomoże organizatorom, jak i wolontariuszom w zbieraniu datków do puszek. Proszę przypomnieć, jak kwestia wyglądała w tamtym roku. Ile udało wam się zebrać?
W zeszłym roku, tak jak mówiłem, mieliśmy dwudziestu czterech wolontariuszy, którzy łącznie z licytacją uzbieraliśmy kwotę niecałych szesnastu tysięcy złotych. Jest to bardzo dobry wynik, najwyższy do tej pory, jaki udało się zebrać na finale w Prusicach, aczkolwiek liczymy, że podczas dwudziestego piątego finału padnie kolejny rekord i uzbieramy jeszcze większe pieniążki. Zapraszam wszystkich do nas, do udziału w finale. Wiele atrakcji, dobra zabawa i, i szczytny cel, który podczas dobrej zabawy będzie można wesprzeć.
Do udziału w prusickim finale zachęca główny dyrygent orkiestry Jurek Owsiak. Prusiczanie spotkali się z nim przed kilkoma dniami w Warszawie.
Gracie po raz kolejny z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Takie piękne skarbonki będą w rękach pięćdziesięciu wolontariuszy. Prusice po raz kolejny grają z nami. Cieszymy się, dziękujemy wam za to bardzo. Zróbcie wszystko, aby ci wszyscy, którzy mają nasze piękne identyfikatory tego dnia, czyli w niedzielę piętnastego stycznia, czuli się bezpiecznie, czuli się dobrze, czuli się przyjaźnie, czuli się, że jesteśmy wszyscy razem.
Prusice przed rokiem zebrały szesnaście tysięcy złotych. W tym roku wolontariusze i organizatorzy mają apetyt na więcej, a także na pobicie tej kwoty. Czy im się uda? O tym przekonamy się w niedzielę piętnastego stycznia. Sebastian Stelmach, Radio WAWA.